Cześć, witajcie, witam was bardzo serdecznie z tej strony Demo, a to jest taki krótki filmik e, informacyjny, w którym chcę wam e, przekazać bardzo ważną informację, którą na pewno, e, która na pewno większość z was zadowoli i większość z was się na pewno e, ucieszy z tego powodu. Otóż mm, najprawdopodobniej, e, tak na dziewięćdziesiąt dziewięć procent rok dwa tysiące trzynasty, oczywiście jeśli koniec świata nam nie przeszkodzi, rok dwa tysiące trzynasty rozpoczniemy e, sobie z let's playami z konsoli PlayStation trzy. Tak, wielki triumfalny powrót do nagrywania z konsoli PlayStation trzy. Co się stało? Nagrywarki? Nie, nie naprawiłem nagrywarki. E, zakupiłem AverMedia. E, Game Capture Live H D, nie wiem, coś takiego. E, I niedługo, z-, jutro właściwie, jadę po nią odebrać ją, e, bo to jest w sklepie w moim mieście, e, do odbioru osobistego i myślę, że jutro, pojutrze, mm, najpóźniej w piątek, ale nie, myślę, że w czwartek najpóźniej powinno się, e, pojawić, e, moje rozpakowanie, taki unboxing, w którym przedstawię wam, jak ta nagrywarka wygląda, trochę omówię jej funkcje, e, i tak dalej, i tak dalej. E, no i może nawet jeszcze pod koniec tego roku pojawią się wreszcie jakieś filmiki z konsoli PlayStation trzy. Wreszcie będę miał taką możliwość. E, Haupauge'a będę musiał sprzedać, do końca nie ustaliłem, co się z nim stało, e, ale na pewno nie jest to wina nagrywarki, ponieważ sprawdziłem ją na innym komputerze i działa ona wyśmienicie, więc jest to widocznie jakiś mój problem. Mimo że software, e, reinstalowałem miliard razy, mimo że kable próbowałem chyba wszystkie możliwe sposoby podłączyć, to ni chuja nie działa. Niestety, ale trudno, ym, sprzedam ją i wyjdę na zero, więc nie ma straty. AverMedia myślę, że będzie całkiem fajna, ponieważ, y, nie muszę jej nawet do komputera podłączać, tylko na pendrive'a wszystko się z niej zgrywa, więc jest, y, o wiele wygodniej. Y, jakość troszeczkę słabsza, ale nie ma to za dużo znaczenia, mm, dla mnie, bo można po prostu sobie w renderowaniu ustawić wyższe, mm, wyższy bitrate i będzie prawie na równi. Eee, tak więc to by było na tyle w tym filmie informacyjnym. Chciałem wam przekazać taką informację właśnie, że niedługo, e, pojawi się unboxing, do czwartku najpóźniej ustalmy, i kupuję AverMedię, więc na początku roku dwa tysiące trzynastego, pod koniec tego będą wreszcie let's play i taki oto wielki powrót do, do tego nagrywania z konsoli. A trochę gier już mi się nazbierało od tamtego czasu do ostatnich let's play. <laughs> Ale fajnie, że wreszcie będę mógł nagrywać sobie tak regularnie. E, dobra, mam jeszcze taką informację, że na razie trochę jest problem, jeśli chodzi o nagrywanie filmików, y, w tym tygodniu. Jest on dla mnie strasznie zawalony. Mam hardkorowy ten tydzień ostatni przed świętami. E, ale myślę, że po tym unboxingu, który będzie w czwartek, to od piątku, e, już się będzie pojawiać, e, Dark Souls i inne materiały regularnie. Postaram się, aby zachować taką rutynę. E, może rutynę to jest trochę złe określenie, bo to się zawsze źle kojarzy z czymś negatywnym. Z, yy, postaram się, aby e, postaram się być systematyczny. Postaram się nagrywać e, po jednym filmiku dziennie lub nawet po dwa w te oto właśnie święta i przez tą przerwę świąteczną. Później będę miał bardzo szybko ferie. E, aczkolwiek w ferie wyjeżdżam na osiem dni, ale przez ten czas będą filmy, ponieważ mam opcję tą partnerską, że mogę sobie przesłać filmiki, a później one mi się publikują. Więc nie zostawię was oczywiście, mimo że teoretycz-, teoretycznie na, na ferie będę wyjeżdżać w góry na narty. Mm, no i mogę wam zdradzić w tym miejscu, już mówiłem o tym na live'ie, ale na live'ach nie ma za dużo osób. E, z tego mojego wyjazdu na narty będzie, e, vlog, będzie taki jakby filmik, mm, taka mini reala-, relacja z tego mojego wyjazdu. Myślę, że to będzie ciekawie, postaram się nawet zjechać taką normalną, normalną kamerą, e, trzymając ją w ręce z nart. <laughs> To będzie hardkorowe. E, ale nie takie rzeczy już się wyprawiało. Dobra, e, tak więc myślę, że to by było na tyle. Krótki filmik informacyjny miał być, się rozgadałem na ponad cztery minuty, jak ja to zazwyczaj mam, e, w swoim zwyczaju. Piękne powtórzenie w jednym zdaniu. Dobra, to by było na tyle. Trzymajcie się na razie. Cześć!